Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witamy was w kolejnym vlogu. Dzisiaj przeprowadzka w końcu. Nasze ptaki z garażu się doczekały podejścia do sprawy jak dorośli. <laughs> Idą do kurnika. Chociaż dzisiaj pogoda jest, jest ciepło, bardzo ciepło, bo jest chyba dwadzieścia stopni albo nawet lepiej. Ale wieje wiatr. No ale to nic, bo one myślę, że dzisiaj tak nie będą wychodziły z kurnika. No i pierwsza partia już idzie. dziesięć kurczaków. dziesięć kur. To są już kury duże, a nie kurczaki. Więc jeszcze dwa kursy. A, no i chcieliśmy wam się pochwalić, że no odpukać, odpukać w niemalowane, żaden kurczak nam nie odpadł, słuchajcie. Kupiliśmy trzydzieści jeden i wszystkie trzydzieści jeden się odchowały. Mimo to, że było ciężko bardzo, dlatego, że one się strasznie dziobały, o czym wam mówiłem. Już niektóre naprawdę były fest podziobane. I są nasze kury w kurniku.
No, nie bójcie się.
No.
No, proszę, nowy domek.
<laughs> Mhm. Ciekawe, co się będzie działo. Tu się zebrały już trochę parę dziewczyn. Ale wieje, kurde. One są już takie duże, że to jest szok. No macie nowe mieszkanie, dziewczyny. A nie, to kura tamta nasza stara zielonóżka.
No patrz, nie ma dużej różnicy, widziałeś? Nie jest duża.
Nie no, jest różnica, ale nie, no są duże już, no nie ma co gadać. Dobra, idziemy po następne.
A ja się nie przywitałem.
Aha, no właśnie, no to się, to się witaj.
Halo, witam.
E, idziemy po następną turę, po następne dziesięć. Jesteśmy z, drugo-, z drugimi kurczakami. I muszę wam powiedzieć, że teraz już Daniel <laughs> nie dał rady wziąć sam, bo te dziesięć też dziesięć to są jakieś super dużo cięższe, co?
Jakie broilery.
Jak, tak, jak broilery jakieś. Ale ciekawe, dlaczego taka różnica, co? Dobra. Chodzimy, uwaga, uwaga. O. No dobra. Ojejku, jakieś ściśnięte broilerki. No idźcie do swoich przyjaciółek. A co, dziewczyny ich na razie jeszcze nie, nie, nie przestawiają. O, kogutek.
<laughs>
No, idziesz, zobacz.
Ładne te kureczki, śliczne. Ale macie teraz dużo miejsca, dziewczyny. I ten. Chciałem powiedzieć wam odnośnie tych kogutów, że na razie zostały. Mamy cztery te koguty, tak? Czy trzy?
Trzy.
W końcu były. Już nie pamiętam. Trzy. Na razie zostały. Jeden na pewno w ogóle e, u nas zostaje. Co tutaj się dzieje?
Hmm.
Jakiś Bolesław już tutaj robił koncert, już darł się. Jakiś alarm zapoczątkował, jak szliśmy.
Nowe dziewczyny, dwadzieścia ile? osiem.
No, dwadzieścia osiem nowych dziewczyn, ale ten. Chciałem powiedzieć o tych kogutach dokończyć, że jeden na pewno u nas zostaje, ten zielononóżki kogut. Mm. Zobaczymy jak będzie, ale myślę, że po prostu dwa chyba będziemy musieli wystawić, nie? Na sprzedaż. Ale też chcę, żeby one jeszcze jednak troszkę podrosły i no, żeby tak, wiecie, żeby sobie na pewno poradziły w nowej zagrodzie u kogoś. Dobra, lecimy po ostatnie dziesięć sztuków. I ostatnie jedenaście, kochani. Ostatnie jedenaście. I znowu miałem wrażenie, że są jeszcze cięższe od poprzednich. <laughs> Ale Daniel mówi, że to już po prostu tak się wydaje, że nie są cięższe. Czekaj. Mam trzy.
Tak.
Widzę tu jednego. Czekaj.
No tu jest drugi.
Dwa, no to trzy faktycznie, bo tu jest ostatni trzeci, no.
Nie bój się. Chodź.
No. O, Bolesław przyszedł. Ale wy zrobicie tutaj życie w tym kurniku teraz.
Oj, oj.
Ojej, ojej, ojej. <laughs> No i super.
Co ja wyjdę?
Super dziewczyny. A tutaj witaminki przygotowałem, żeby przynieść. Żeby im zrobić, znaczy. A, bo światło można włączyć tak w ogóle. No nie bójcie się. Dziewczyny. O, już pierwsza odważna idzie wśród do tego, do kurczaków. Poszła robić porządki. Te, one nie są takie jakieś nawet strasznie strachliwe, powiem ci.
No, myślałem, że gorzej będzie.
Ja też. A one zobacz, takie... Tu już chodzą, tu już zwiedzają. Ta wydziobana. Chodźcie dziewczyny przywitać się. Z nowymi. Ale ty jesteś ładny, te kogutki są takie śliczne.
O, Bolesław, chodź się przywitać też.
Gdzie jest ta nasza papuszka?
A ja nawet nie mówiłem o niej nigdy, nadzieję. No to już ona... I tak już od jakiegoś czasu, bo wiecie co, kochani? Mieliśmy taką jedną kurkę, którą odratowaliśmy, bo no byłoby po niej. Tak strasznie ją wydziobały te kurczaki inne, że słuchajcie, szyję, na, na szyi to miała już taką dziurę, że po prostu by umarła, no by ją po prostu zadziobały na śmierć. No ale wzięliśmy ją w porę, w ostatnim momencie jakoś to zauważyliśmy, znaczy Daniel w zasadzie. Co tam się dzieje?
To z kogutem kura walczy, ale jest to stara kura.
Stara kura z nowym kogutem?
No.
O, masz. W porę, słuchajcie, kochani, zauważyliśmy mm, w ostatnim momencie, że ta kurka jest taka rozdziobana. Zabraliśmy ją od tych kurczaka, kurczaków, wzięliśmy ją osobno do kartonika, spsikaliśmy jej tą ranę takim srebrem w preju, w, w preju, <laughs> srebrem w preju, srebrem w sprayu. No i słuchajcie, ona pomalutku, pomalutku zaczęła dochodzić do siebie i zrobiła się tak niesamowicie ufna do nas i tak nas polubiła nasze towarzystwo, że zaczęła do nas przychodzić i wskakiwać nam na ramię, na ręce, na kolana i po prostu sobie lubiła z nami siedzieć, naprawdę. E... Ja nie robiłem nawet żadnych zdjęć za dużo, ani filmów. Znaczy mamy jakieś nawet zdjęcia, nie?
No, no.
Możemy coś, po, może coś znajdę, to wam wstawię do tego vloga jakieś zdjęcie. E... A, i się tak nawet zastanawiałem, ja to chciałem ją w ogóle zostawić w domu, słuchajcie, naprawdę. Chciałem ją autentycznie zostawić w domu, ale Daniel mówi, że nie, nie zgodził się. Zresztą ja też uważam, że ona nie byłaby szczęśliwa. E, pozbawiona towarzystwa swojego gatunku. Słuchajcie, tak się zaczęły prać kura jednego, kura z tym kogutkiem jednym, że masakra jakaś. <laughs> Ja nie wiem, co to za jakieś dziwne historie. E, no więc nie wiem, na czym wam skończyłem, że, że byłaby smutna ta kurka, e, gdyby była po prostu pozbawiona swojego, swoich przyjaciółek, swojego gatunku, tak więc... A poza, poza tym w ostatnim czasie ona już przestała tak do nas przychodzić, nie? Jakoś tak jakby zdziczała trochę. Gdzie następna ustawiać? Nie, odpuściła temat.
Ile miałem dać tych łyżeczek? Trzy? Ile dawałeś?
No to było pół na... pół łyżeczki na litr wody, nie? No zobacz na instrukcji.
Niecałe trzy. No tam instrukcja.
No tu jest ile wody? pięć, pięć litrów.
Tak.
No to trzeba dać...
Trzy.
No daj trzy, to się nie stanie. E, witaminy kupiliśmy, kochani, z waszego polecenia. Ten Nutraminka, tak? To jest, zdaje się.
Tak, tak, tak. Tak, tylko że jedno przyszło z... Ja nie wiem.
Tak, żółte opakowanie, a drugie przyszły takie jakieś właśnie tak zapakowane, więc nie wiem dlaczego. Ale, ale są to te nutraminki całe. I powiem wam, że e, właśnie zaczęliśmy je stosować, jak się tak mocno zaczęły dziobać te kurczaki. E, I albo za sprawą tych witamin, albo za sprawą tego, że je po prostu rozdzieliliśmy na te dwa kojce, które widzieliście, no przestały się dziobać. No, myślę, że i to, i to pomogło. Witaminy, witaminy w każdym razie jesteśmy z nich zadowoleni i zostaną z nami na dłużej.
Mhm.
Będziemy je podawać kurom. I ten zapach, kochani, jaki ten zapach jest piękny. Taki mi się kojarzy z takim karmelem. Sam bym się tego chętnie napił, tej wody.
Ja ci zrobię.
<laughs> Dawaj, zrób mi drinka. <laughs> Ojej. A to na dwór to poidło.
Nie, nie chyba.
Tak, tak. Przecież tam mają wodę. To na dworek. Już im nie, nie nalewam do tego wiadra. Tylko już teraz będą miały to poidło.
Ale nie wzięliśmy jedzenie dla kurek.
Duże. A, jeszcze jedzonko. Bo zostawiliśmy im dzisiaj jedzenie na potem.
Uważaj.
I co? A idzie Bolek?
No, no.
<laughs> No to uciekaj. <laughs> Bolesław, ty durniu.
Niedziela dzisiaj. Ale my już po obiedzie.
My już po obiedzie. Po kuleczkach z grochu i, i marchewki. <laughs> Także niestety, Bolek, znaczy no, niestety, dla ciebie stety. <laughs> Upiekło ci się. Znaczy nie upiekło. <laughs> Ale ten. Dobra, to idziemy po to jedzonko jeszcze dla nich. Jedzonko zostawiliśmy im na potem, bo mówię, damy tym kurom jeść, jak te kurczaki przyniesiemy, to się, wiecie, zajmą chociaż przez jakiś czas tym jedzeniem. To nie będą im tam dokuczać w tym kurniku. Także przyjdziemy po to jedzonko i dzisiaj znowu twarożek dostaną tak w ogóle. Bo już...
Jutro.
Czy jutro?
Jutro, bo już jest dzisiaj dużą szkoła.
Aha, dzisiaj mamy z obiadu jakieś tam historie. No to dobra, to jutro. To was wprowadziłem w błąd, jutro dostaną twarożek. I w ogóle to pogoda jest tak dziwna. Miało być... Która jest teraz godzina w ogóle?
piętnasta.
No to do piętna, o piętna, od piętnastej miało już przestać wiać. A coś się nieszczególnie zapowiada, żeby miało przestać. Ja nawet nie wiem, czy będziecie słyszeć coś. Eee, nie zapowiada się, żeby miało przestać wiać. I ja nie wiem, czy my w ogóle dzisiaj wypuścimy kozy, bo widzicie, jest ciepło na krótki rękaw. Eee, no ale wietrzysko wieje tak mocno, że... że nie wiem, czy je wypuścimy. Bo jak ma je po, jak ma przewiać te kurczaki, no to wiecie, to też nie jest... To też nie jest problem, żeby one się rozchorowały. Jeszcze mamy sałatkę dla króliczków. Z obiadu też naszego. I dla kurek też mamy parę liści. Się ostało. Mieliśmy im zrywać, ale królikom to już wystarczy, jak dostaną tej sałaty. A ten co tak leży? Gorąco mu.
Mhm.
Mhm.
Mieliśmy im e, iść zrywać trawę, ale chyba ja myślę, że te liście na dziś wystarczą, no żeby też, żeby się nie posrały.
Dzisiaj starczy i... A masz ty trzy, jesteś duży.
<laughs> Idziemy jeszcze kurom dać żarełko.
Patrzę, no to, to idź powoli.
Co?
Ja idę popatrzę, idź.
Aha. Daniel jeszcze idzie po paszę tą dla kurczaków, co dawaliśmy. Bo będziemy im teraz wsypa- wsypywać, tak jak w przypadku tamtych robiliśmy na początku. Żeby się tak stopniowo też, e, no żeby nie od razu koniec paszy. Mm, tylko tak wiecie, będziemy im sypać kilka razy dziennie. E, tak do góry po szufelce. To zawsze pojedzą, no nie? Tak samo tamte. Z tamtymi robiliśmy, a teraz już tamte są normalnie na tym. Na takiej samej paszy co nasze nioski. Mówię tamte, w sensie chodzi mi o te starsze kurczaki, które przenosiliśmy. Chodźcie dziewczyny, macie sałatkę. <laughs> Bolek, ty się zajmij sałatą teraz. Zobaczcie tego kogutka. Ja nie mogę się dalej nadziwić, jaki on jest piękny tamten. W ogóle to nie mamy imienia dla tego kogutka. A jest taki specyficzny, że jak on może nie mieć imienia? Kochani, piszcie w komentarzach jakieś propozycje imienia dla kogutka. Tego kolorowego. E, będziemy się bardzo cieszyć, jak to wy wymyślicie jakieś ciekawe imię. I fajnie by było tylko, znaczy nie musi to być, tylko tak powiem, że fajnie by było, gdyby było też to ludzkie imię, bo Bolesław, Bolesław jest Bolesławem, więc fajnie, gdyby było też jakieś ludzkie. Możecie, możecie pisać, kochani, w komentarzach i na pewno jakieś imię wybierzemy. Będziecie, przy, przyczynicie się, kochani, do, do imienia dla naszego kogutka. I tu są, o, tu jest i makaronik, i ziemniaczki, i śmietany trochę. Co tu robicie, dziewczyny? Już daję, już. Sałaty nie zjadłyście, a już patrzycie się, bo one ziemniaki uwielbiają. Jezus, Bolek. Bolek, ty draniu. Idę wam dać. Odsuń się, Bolesław. O Jezus. <laughs> I to zawsze. Musimy im teraz już większe zrobić ten karmidło jakieś do tego jedzenia. Albo postawić im jakieś drugie. Albo takie korytko. Kiedyś mieliśmy takie drewniane korytko. Że drewniane to nie jest dobre na takie mokre jedzenie, no bo nie da się utrzymać odpowiedniej higieny w tym. Najlepsze jest jednak plastikowe. Albo rurę im zrobimy. No mówię na te mokre jedzenie, na te gotowane. Taką rurę im zrobimy, nie? No przecież to już jest za mało na tyle kur będzie.
One już teraz się, się tam biją ostro.
No to dwie blaszki damy.
No właśnie mówię, albo na dwie, albo po prostu już, żeby nie było na dwie, no to tylko jedną rurę się zrobi taką długą im do tego jedzenia. Taką jak robiliśmy dla...
Nie dokończyliśmy karmików dla kózek.
Taką jak dla kózek robiliśmy, a ostatecznie e, dzięki komentarzowi jednej z naszych widzek zrezygnowaliśmy z nich, bo fajniejsze się okazały doniczki rzeczywiście. Więc Aga, dziękujemy ci <laughs> za komentarz. E, rzeczywiście są fajne, fajnie się sprawdzają i używamy tych doniczek zamiast tych naszych samoróbek. Jakie obklejone dzioby. A, makaronik ucieka. Uciekają z makaronem. Spaghetti jest najlepsze. Najlepsza zabawa.
No. Cały dziurek, bo...
Tak, całe dzioby obklejone aż. Mm. Taka radość z jedzenia jak u nas. My też uwielbiamy jeść.
To idziemy chodź do papugek.
Czekaj, jeszcze zobaczę te. A, właśnie, Daniel chce wam w końcu pokazać papugi. <laughs> O, patrzcie, co tu się dzieje. Tu wesoło. Jak tu wesoło. I kogutek przyszedł. Już niedługo będę mówił do niego po imieniu, mam nadzieję. <laughs> Co tutaj wy robicie sobie? Aha, już jest nasypana pasza.
Ja nasypałem trochę, no.
No i dobrze. No i super, bo już podchodzą, widzę coś do karmidełka. Ten przychodzi tu z jedzeniem. <laughs> Jak ty będziesz miał na imię? Jak ty będziesz miał piękna to na imię? Patrz, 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 patrz. <laughs> A widziałeś ty na jego ogonie? On ma takie holo normalnie te, te, nie?
No. Mhm.
Ja nie mogę. Nie no, jest po prostu wyjątkowy ten kogut. Poprosiłem widzów przed chwilą, żeby wymyślili imię, pisali w komentarzach dla tego kogutka, no bo przecież taki specyficzny, taki piękny, a nie mamy imienia dla niego.
No.
Także już myślę, że po tym filmie, jak go zobaczycie, to już będziemy w następnym operowali imieniem <laughs> dla kogutka. Idziemy wam, kochani, w końcu pokazać te papuszki, co to... A ty sprawdzałeś wcześniej?
Y, to budki?
No.
No w jednej jest pięć jajek.
Idziemy wam w końcu pokazać, co tu się... Ale jak tu jest ciepło!
No.
O, ja nie mogę, bo tu jeszcze jest zasłonięte.
Tu w ogóle wiatru nie ma, nie mają w ogóle przeciągu.
Tak. Jak tu jest ciepło, kochani, ja fajnie. Ja stąd nie wychodzę. Eee, w której jest są budce?
I tam, na, tam gdzie jest te żółte.
A tu już coś jakieś nie wyszły czasami? Bo widzę jakieś takie młodziutkie.
Właśnie... Nie.
Ta, co siedzi teraz tutaj.
Nie, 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 nie. Były dwie.
Nie jest młoda?
Tak.
Poczekaj, bo jest w ogóle obiektyw brudny.
O.
Dwie nam się wylęgły papuszki malutkie, ale jedna chyba za szybko z gniazda wyleciała i niestety się zabiła o podłogę.
Albo mama wyrzuciła, albo tata.
Albo mama wyrzuciła. A druga urodziła nam się taka chora. Pierwszy raz takie coś mieliśmy. Bez skrzydełka i bez nóżki z jednej strony.
No i oczywiście nie przeżyła.
No.
No to było dziwne. I ja myślę, że to jest... Ja myślę, że musimy skończyć po prostu, zdjąć te budki. Eee, przynajmniej na ten czas, na który nie mamy kupionych innych papug. Albo przemieszać mocno krew i dokupić jakieś inne papugi, a część naszych sprzedać.
No.
Musimy wymienić po prostu część stada, dlatego że ja, że ja śmiem twierdzić, no bo będzie źle słychać, nie mogę pokazać na papugi.
Pokaż na papuszki.
E, śmiem twierdzić, że po prostu tak jak jest u ssaków, że wiecie, jednak w jakimś tam pokrewieństwie, jak się rozmnażają ssaki, no to mogą być jakieś obciążenia genetyczne, jakieś deformacje i tak dalej. To nie wiem, wydaje mi się, że w przypadku ptaków też tak może być. Jeśli mamy tu jakichś znawców, no to dajcie znać, dlaczego mogą się dziać takie rzeczy, jakieś, jakieś deformacje i tak dalej.
Mm, <clears throat> mi się wydaje, że nie. To mogło być...
Czy to jest możliwe właśnie przez pokrewieństwo, czy nie? Czy, czy u ptaków to nie ma znaczenia?
Ale to się mogło stać w budce. Może mama po niej deptała, tam były jajka w środku. I to może było te skrzydełko, tylko wiesz, to jest takie malutkie, jak się urodzi, jak paznokieć.
Delikatne.
No.
Jak paznokieć.
Paznokieć.
<laughs> Paznokcie.
Paznokieć, paznokieć, pazur.
Jesteś pokręcony.
<laughs> No i to...
No dobra. Aha, no. Mów, chciałeś jeszcze powiedzieć.
No i to przez to mi się wydaje.
No możliwe, możliwe. Dobra, pokazujemy to, co tam jest niby w tej budce, co którejś mówiłeś. Tam, tak? A patrz, wyleciała teraz żółta. Tamtej? Co żółta wychodzi?
Ja już teraz sam nie wiem. Chyba tak.
No to chodź, zobaczymy. To otworzysz je, pokażę.
Albo tu.
O Jezu!
Chodź, chodź, tutaj, chodź. Nie wiem, czy tak zobaczymy.
Nie wiem, czy będziecie widzieć, kochani.
Ten. Chyba było widać.
My też, my też będziemy dopiero widzieć jak ten, na podglądzie, jak sobie otworzymy.
No. A tu nie wsadzimy.
Tu nie wsadzimy? A może tak coś włożę tam.
Nie. Nie. No to na dół. Nie.
Nie widać nic?
Nie.
A już żadnych innych nie ma? Nie było?
Nie.
To jeszcze pokażemy wam te pięknoty. Hmm. Ja już dawno u nich nie byłem, muszę się przyznać. Bo generalnie papugi to jest Daniela. Zachcianka, tak naprawdę. On bardzo... Znaczy ja też bardzo je lubię. Lubię na nie patrzeć. No ale bardziej Daniel się zajmuje papugami u nas. Daniel zawsze, żeby dokupić, Daniel, żeby je rozmnażać, Daniel domki, budki dolęgowe i tak dalej. Także...
Już niedługo będziemy im ściągać też te folie. Ale na razie jeszcze sami wiecie co jest. dwadzieścia stopni w dzień, a nagle minus pięć w nocy, więc jeszcze nie bardzo. Wodę mają?
No.
Także tak to, kochani, w końcu doczekaliście się, co słychać u naszych papug. Bo już pisaliście, jak tam te papugi, czy się coś wylęgło, co się wylęgło. No więc teraz my też zobaczymy, dzięki wam tak naprawdę. A nasze kocury dzisiaj, mimo wiatru, siedzą na dworku, na tarasie. <laughs> Jak się patrzy. <laughs> Mimi, przywitaj się z widzami, mój mior. <laughs> Ona mówi wam siema.
Piątkę przybija.
Albo piątkę przybija. Ej, junior. Tutu. Tutuś. Tutusiowi futerko grzeje, tutusiowi wiatr nie straszny. Nie. I pan Pupek. Moja pan Pupa. One, nawet powiem wam, że jak się takie wypuszcza, mimo to, że nie jest jakoś tak całkiem super gorąco na ten taras, to powiem wam, że one dostały normalnie jakieś takie grubsze futro.
Tak.
No.
Mhm.
Jest, nie? Nie miały aż takiego.
No chodź, Ciuciu, chodź tu. Chodź, Ciuciu. No chodź, Ciuciu. Chodź.
Drzwi, kochani, zamknęliśmy od domu, no bo nie jest tak ciepło, żeby,
Chodź, Ciuciu.
żeby były otwarte, więc one sobie siedzą i mają otwarte drzwi do swojego pokoiku, tego, do którego sobie mogą wchodzić cały czas. W razie jakby było im za zimno w dupki. No Zalka.
Chyba tutuś jest największy, nie?
No Tutuś zawsze był największy przecież.
Pokaż się tutaj. O, ty nie lubisz na rączki, ja wiem, ale miziać lubisz.
Nie, Tutuś, Tutuś to lubi, żeby go głaskać, ale nigdy nie lubił, żeby go brać na ręce. Zresztą na ręce to tylko Azalka lubi w miarę, żeby ją wziąć.
Lucynka?
Chyba. No, Azalka i Lucynka. Reszta to tak. Nie, panie Pupko? Wy nie lubicie. Mimi to w ogóle e, nigdy nie lubiła żadnego, żadnych nadmiernych pieszczot, muszę wam powiedzieć. A ona jak była w ciąży, nie? Tylko to, to się zmieniła i, i wtedy lubiła.
O. Ej!
Przychodziła do mnie ciągle, żeby ją miziać.
Nie wolno. Kupcia.
E, ale tak generalnie to Mimi nie jest kotem takim do miziania wcale. Najbardziej to chyba w ogóle pieszczochem jest Lucynka i Tutuś u nas.
No.
Tutuś, czyli ten niebieski smerfik.
Tak.
No i chociaż w sumie Azalka też, no. A Pupcia to tak jak ma humor.
Ale Mimi też podchodzi jak na chwilę.
No to rzadko.
No tylko taka dziesięć sekund.
Mimi to jest... Mimi to jest pani dama i ona jak ma ochotę. Po prostu.
No na wisi.
No. <laughs> Jaka śliczna jesteś, Mimi. <laughs> A owies?
Mojmer.
Patrzcie, co zrobiły z owsem. Jak skoszony. <laughs> Ostro. Ostro przetrzebiony. Trzeba zasiać im w ogóle następny.
No wiem.
Musimy im zasiać następny, bo to już końcówka. Końcówka owieska. Azaleczka.
Idziemy po trawkę.
No tak, kochani. My kończymy już tego vloga, bo i tak chyba znowu będzie długi. Eee, I idziemy po trawę, no bo nie zapowiada się, żeby miało przestać wiać. Więc idziemy przy, przynieść trawę dla tych kóz. Eee, I tyle. I się z wami już żegnamy. Nie zabieramy wam więcej czasu. Nie będziemy ględzić i ględzić. Także kochani, widzimy się w następnym vlogu. Niebawem. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy was.
Cześć.
A, oczywiście będziemy was informować. <laughs> No co? Bo Daniel się zawsze śmieje, <laughs> że on już się pożegna, a ja jeszcze...
Ja zawsze czekam, kiedy będzie pa, a on jeszcze coś chce dopowiedzieć.
No bo zawsze mi się coś jeszcze przypomni na koniec. Że będziemy was oczywiście informować, jak tam kurczaki, także w następnym vlogu na pewno zaczniemy od tego, jak one się tam zaaklimatyzowały wśród kur, także, także czekajcie na info. Papa, kochani.
You say that something's got to give. You say it's one way to live. Yet you sit and wait for better days. I think we must push through the gray.